Co najbardziej lubisz w wyjazdach?
To, że cały czas się nie siedzi w tym domu.
No, że wyjeżdżam i nie nudzę się na przykład w domu.
Wycieczki.
Takie tańce.
Najbardziej w wyjazdach lubię to, że prawie nigdy <laughs> się nie nudzę, bo w domu po jakimś czasie się bardzo nudzę, a jak przyjeżdżam do nowego miasta e, z nowymi przyjaciółmi, to, to dobrze się bardzo bawię. Na wyjazdach z Majerów em, poznałem na, na misji agent świetnych ludzi em, i świetnie się razem bawiliśmy.
E, Lubię mm, poznawać nowe przyjaźnie. E, Jedzenie mi też bardzo smakuje. E, Zraszacz, <laughs> który jest tutaj puszczony i czasami jak <laughs> jesteśmy na polu, to można, to pani puszcza i jesteśmy, ja jest, oczywiście jestem cała mokra.
Ja najbardziej lubię w wyjazdach, jak są różne wycieczki, poznawać nowych przyjaciół i lubię bardzo warsztaty.
Wolność i czasami, czasami jedzenie, ale to rzadko, ale najbardziej wolność. Bez rodziców.
Tak najbardziej, najbardziej mi się podoba to, że można się poruszać.
Że można odpocząć i podziwiać widoki.
W wyjazdach lubię to, że można odpocząć i pozwiedzać sobie nowe tereny. To, że można pozwiedzać i bardzo lubię jechać autokarem.
Mi najbardziej podobał się ten park rozrywki, w którym byliśmy. Tam był park linowy, park miniatur i te atrakcje.
Świetną zabawę. Poznawanie nowych osób.
Oderwanie od codzienności.
Poznawanie nowych miejsc.
Więcej wyjazdów dla dzieci znajdziesz na w w w kropka majery travel kropka p l.